Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.
No i mamy dzień trzeci szturmu. Tylko jedna szansa, aczkolwiek tu sobie na pewno przedłużymy, jeżeli będzie taka możliwość. <clears throat> Co my byśmy tutaj chcieli zmienić? Zdecydowanie chcielibyśmy tutaj... No, ta czerwona tutaj nie jest zła, nie jest wcale głupia. Chcielibyśmy sobie tutaj wstawić zdecydowanie kogoś, kto ściąga efekty z przeciwnika, czyli Sabinę. Ja słabo to widzę, bo... Hmm, zastosuj, bo Elena będzie co chwilę odpalała w momencie, kiedy ona jest na siedemnastym talencie i nie ma niebieskiego. Ho, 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 ho. No właśnie. Nie wiem, czemu on tu w kostiumie jej nie wrzucił, bo ona w kostiumie chyba jest mocniejsza i ma sto pięćdziesiąt pięć procent obrażeń, więc nie wiem, czemu tu nie jest użyty kostium, może tylko przeoczenie. No ale nie mnie to oceniać. Natomiast ja podejrzewam, że się tutaj przejadę po prostu jak Zabłocki na mydle. <laughs> Nie za bardzo mamy tu kto, no niby jest. No dobra. Cztery fiolety, jeden żółty, nie ma co tutaj... No właśnie, nie ma co tutaj za dużo gadać, bo gadaniem jeszcze nikt nie wygrał, co? Zgodzimy się wszyscy? Ze sobą. O Chryste, panie. Dobrze, to chociaż fiolet poleciał. No właśnie, ta tu będzie od razu uleczała. Ta będzie od razu kontrowała. Taka kontrrewoluta. Dobra, nie chcę ściągać tych trzech fioletowych, bo mi wystarczy jeden fiolet do załadowania. A nie chcę tam się przejechać za bardzo. No otóż to. I teraz bym chciał to zrobić w taki sposób, aby... No już niech przestanie to lecieć, dobrze. Aby po pierwsze ściągnąć z nich efekty. Super. Po drugie, osłabić ich. Dobrze. Po trzecie, no właśnie, strzelić Alfrikę. Nie ma co, niech, niech tylko tego tutaj sprawę... Kur... Eee, no zobaczcie, co za po prostu... Ach! Dobra, po czwarte dać tutaj. Po piąte dać tutaj. No i co dalej? Po szóste wjechać w tę. Mieć nadzieję, że ją rozwali do końca, ale jej nie rozwaliło. Niestety, ona znowuż odpaliła, ale się przejechała. Dobra. To jedną postać mamy mniej. Ta też trochę dostała. No i to jest dobra wiadomość. Teraz trzeba trochę podjechać innymi postaciami do góry.
Mm, hmm, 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 hmm. Cholera, tutaj najchętniej bym uderzył w zielonego, bo ona ma jeszcze na sobie furiacki atak. Ale nie mam podejścia do niego. Hmm. No dobra, zróbmy to tak. Może wykończymy ją chociaż tym i mam nadzieję, że nie zginiemy na tej jednej kontrze. Dobra. Nie ma tragedii. Tragedia jest natomiast taka, że muszę tu żółtym wjechać i żółty już niestety wyjedzie mi z kontrą. No właśnie. Tego się obawiałem. Tego się obawiałem i tak dostałem, ale trudno, no nie ma co, nie ma co płakać. Nad rozlanym mlekiem. Mhm. Dobrze, to mi pasuje. Bo to prawdopodobnie wykończy mi fiolecika. Jeszcze nie? Ej, hola, hola, drogi panie. Co to ma być? Dobra. I jest świetnie. Ściągamy. Na razie tak, kunczenem osłabiamy im obronę. Kontry na razie nie potrzebuję, to za chwilę zobaczę. Zobaczmy, co się wydarzy w tej chwili. Dobrze. Dobrze, dobrze. Odpalmy sobie kontrę. Załadujmy znowu Alfrikę. Te tu <laughs> ładowanie Alfrikę na trzy klocki to jest mistrzostwo świata po prostu. Jeszcze raz Alfrikę. Ciach. Piszecie, że chcielibyście mieć Alfrikę. Kurczę, to jest świetna postać. Mało jej w grze jest bardzo. Chyba że jej nie widzę, bo ona jest no specyficzna i że bardzo wolnej many się tak często nie używa. To też może być powód, dla którego jej nie widać dużo. No ale co zrobić? Mm, dobra, uleczmy się. Podejdźmy fioletowym. Ona się strzeli, my strzelimy ją. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Jeszcze będzie przepięknie. Ruszaj na bitwę. Mikołaj. <laughs> Ach, i palacz. To tutaj musimy dać zdecydowanie kogoś, kto znowu ściąga z nas efekty. I u mnie to będzie Vivica. Ja zobaczę, czy ja jeszcze mogę dać... A, coś tu mogę dać. Dam i Vivice, tak. I damy Vivice, tak. Mamy to damy. Co mamy nie dać? Niech ma dziewczyna. Przydaje się czasami. Mm, ale też damy jej jedenasty tutaj. Nie, damy jej dwudziesty piąty, bo ona się wtedy załaduje też od trzech lub od sześciu klocków. Tamta jest średnia, to i się też szybciej ładuje, więc tutaj jest dla mnie to bardziej istotne w taki sposób podejść. Niestety nie będziemy mieli kompletnie jak wykończyć Albrychta.
No dobra, zobaczymy. Bo tutaj powinni być snajperzy się przydać, ale... O kurde. Ale mi dali teraz. Ani jednego, ani drugiego. Ho, ho, ho. Czyżby się miał nasz turniej tutaj zakończyć? Nie chcemy tego wcale. Dajcie jakiegoś fiolecika albo żółtego, misie pysie. Dobra. Tu mamy już fiolecikiem, podjeżdżamy sobie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra. Ten mi wprawdzie dał tak. Mm. Kurwa burza. To zabolało. No i to jest właśnie teraz minus, to co się wydarzyło, bo ja wcale nie chciałem teraz odpalać Kunczena, ale muszę, bo jak ten mnie spali, to mi rozwali dwie postacie przynajmniej. Więc muszę użyć Kunczena i za chwilę liczyć na to, że uda mi się po pierwsze zablokować go, czyli Azlara, a po drugie, a właściwie to można nawet nie tyle zablokować, ile kontrę odpalić, ale też załadować za chwileczkę, no i Azlar dostał, dobrze, ale też załadować sobie żółtego klocka właśnie. Niestety nie dostał Mikołaj. Dobra, zblokujemy tutaj tę stronę, bo to jest dla nas priorytet. Cudownie. No dobra, to nie, tu się jeszcze nie cieszymy oczywiście, bo za chwilę się okaże, że mm, oni i tak nas pojadą, bo tutaj Albrecht będzie odradzał. No właśnie. No i spróbujmy tego Albrechta. Mam nadzieję, że większość pójdzie w niego, ale jak się domyślam, to pójdzie porówno. Pięknie! Ło! Kurczę, co ta Alfrika robi, to ja nie mogę wyjść z podziwu, naprawdę. To jest coś niesamowitego, co ona, jak ona się sprawuje. To jest, och, zresztą widzicie to po tych turniejach, ona jest przekozakiem. Ja ją nawet mam w obronie na wojnie, chociaż wydawałoby się, że mieć jej nie powinienem, ale ja ją <laughs> tak po prostu lubię, że mi się ciężko z nią rozstać. W normalnej obronie nie mam, bo trzymam obronę normalną słabszą, ale ją uwielbiam. No dobra, zobaczymy, czy ten sowizdrzał się na kontrze przeciśnie. A nie, nie przeciśnie się, bo on jeszcze ma przecież efekt Alfrikę. Myślałem, że on się skończył już. Ciach, kabum! No co mam powiedzieć? To była nadzwyczaj prosta walka. Kompletnie się nie spodziewałem takiego obrotu sprawy. No ale nie to, żebym się martwił specjalnie, no. <laughs> No czym tu się martwić? Zobaczmy, co nas dalej czeka. Dalej czerwone. Tu Teluria może trochę namieszać. Ściąganie z siebie, ściąganie z siebie, ściąganie z siebie. No dobra, no to polecimy dalej tak, no co, co mamy zrobić? Nie będziemy cudowali. A spróbujmy ich pocisnąć. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Jeszcze trzy walki przede mną dzisiaj. I co my mamy? Żółty i fioletowy tylko możemy sobie użyć, tak? Żółty i fioletowy.
Żółty i fioletowy. Okej. Tu mi się przyda jakiś... Ach, tam fiolecik widzę. Dobra, zwolnij, chłopie, zwolnij! Nie bądź jak Tommy Lee Jones w Ściganym. <laughs> Dobra, mamy sześć. Ładujemy. Odpalimy też zielonego. Na szczęście trafiliśmy w środeczek. Ok, nie bijcie mi, ale mocno biją. O, skurczygnaty. Mm, dobra, odpalimy zielony, to może tam inni też się podpalają. Oprócz tej kurde czerwonej, która się niestety odpaliła. No właśnie, kogo ona mi tu siepnie i komu mi zabierze manę, bo ona tak właśnie działa, że siepie i zabiera manę. I to jest wredne u niej. No właśnie. Ale na szczęście mamy też tego lekarza. I przyatakujemy sobie tutaj w taki sposób. Tej damy jeszcze odpalić. Dobra, jest. Pierwsze koty za płoty, jakby to można było powiedzieć. Teraz tak, tu wciśniemy się fioletowym. Dobra. Odpalimy kontrę. I potrzebny nam jeszcze jakiś jeden klocuszek fioletowy. Może tutaj coś... Nie. A może coś tutaj wpadnie? Jest elegancko. Elegancko. Dobra, ty nam sobie walnij. Nam nie przeszkadzasz, bo się przejechałaś na kontrze. My się uleczymy i z powrotem uderzymy tutaj żółtym. I pociągniemy też fioletem w taki sposób. Co spowoduje, że... Ile ona ma? trzydzieści osiem. To ten żółty powinien załatwić sprawę. No właśnie, bo szkoda mi było, żeby tam parę klocków w nią poleciało. Odpalimy sobie teraz... Co potrzebujemy? A odpalimy sobie osłabienie obrony u przeciwnika i zaatakujemy. I to powinien być bliski koniec, ale jeszcze nie jest żółty. Dobra. Tu spowolnionko, jeśli zadziała. Tu znowu Alfrikę, bo trzy klocki wiemy, że wystarczy w puste. I jest szósta, atakuje kapusta. Poszły konie po betonie. I to na gładko. Dalej, ruszaj na bitwę. Czarny rycerz w kropki bordo. Kręci mordą. Mm. No właśnie. Cholera, że ja nie mam nikogo z piątek, kto ściąga efekty. No do jasnej, ciasnej. Co to, kto to w ogóle widział? Takie konto mieć dobre, a nie mieć żadnej takiej piątki. No musimy iść w fiolet, no. No to jest duże ryzyko. Ale co mam zrobić? I ma też Alfrikę. Niech to dunder i to na dwudziestym levelu, lepszą ode mojej. Ale godny rywal. Jak mi tu fiolet nie podejdzie, to ja tu nic nie zrobię. No właśnie, no właśnie. Jeden fiolet tak.
Kurde mol. Drugi fiolet, tak. Weźcie mi tu coś, dajcie mi tu coś, mi tu coś. Ile można tego? Skandal. Das ist ein Skandal, jakby to powiedział dobry Rosjanin. No dobra. Zróbmy to teraz tak. Zróbmy to teraz tak. Tylko rama powierzchowna, oczywiście. Ajajaj. Niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze, ale teraz tak. Zróbmy to w tej chwili tak. Niestety Alfrika szmata odpaliła. Niech to chudy byk. Rozwaliła mnie. Zobaczcie, jeden klocek za późno. No właśnie. Teraz to ja się mogę w dupę pocałować. Bo jak przypieprzę Alfrikę... Mm. Chudy szczaf. Niech to. Ale dziadostwo. Teraz znowu ten cholerny... Mm. No właśnie, ten jeszcze walnął w, jedyn, w jedynego bez kontry. Co to w ogóle za gówno? Co to w ogóle ma być? <laughs> Tak, a się zdenerwowałem. Człowieku, jak ja się teraz zdenerwowałem, to sobie nawet nie wyobrażasz. Weźcie mi tą kontrę, po prostu zabierzcie mi ją w ogóle. <laughs> Zabierzcie mi tą kontrę, no. No i co ja mam zagrać? Kurde, jeden klocek za późno. Gdyby tam menda się nie naładowała, to by było spoko. Ach. No dobra, ale teraz i tak wszystko wejdzie w rycerza. Mam nadzieję, że choć któryś trafi, on nie wszystko uniknie. Dobra. To jest jeden plusik. Ale niestety nie mamy tam też, no właśnie, więc teraz za chwilę wejdzie znowuż, ale my teraz damy sobie tak i tak. I dzięki temu może ktoś tu się przejedzie na mnie. Może chociaż teraz fiu, dobra, zginął ten z przodu. Niestety ta piczka odpaliła. <laughs> Goń się, szmato! <laughs> A się jestem nabuzowany. Musicie mi wybaczyć. Człowiek nabuzowany. Człowiek oddany. Dobra, rak, tak, tak. Czekamy, aż znowu ta kontra zejdzie. U. Nie, teraz nie czekamy, aż kontra zejdzie. Przywalimy tą, bo jak tamta mi przywali, to też mnie może wyłączyć. No właśnie. Na szczęście tamtej przywaliła raz, to był dobry pomysł tak zrobić. Niech się czochra wafel. Dobra, jest. Ci w siebie. <laughs> Ja to jeszcze czuję, mogę wygrać. Moi mili. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się wyrabia? Nie mamy fioleta. O, teraz mamy fioleta. Dobra, osłabiamy. Ciach bajera. Myślę, że już będzie pozamiatane. Ale walka, słuchajcie. <laughs> Mocno zaryzykowałem, ale trochę na farcie.
Nieźle. Dobra. <laughs> Niesamowite. Po prostu takie walki uwielbiam. To adrenalina skacze, buzuje krew w żyłach. Co tu się dzieje, co tu się wyrabia? No i znowu czerwony z przodu. Mhm. I teraz pozbędziemy się zdecydowanie tego. Co myśmy mieli poprzednio tutaj? A, drugą leczącą. Kurde, dajmy drugą leczącą, co tam? Co co będziemy żałowali? Jak to się sprawdza, to ona po, po, poza tym będzie ściągała z nas efekty, wzmacniała. Fia! Człowieku. Lej na mur. Taki Chińczyk. Tu, du, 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 tu, dum, tum. Dobra, mamy sześć. I odpalamy! Czy to oznacza, że już będzie dobrze? No pewnie, tylko strasznie ciężko. To mnie zastanawia, bo to jest aż nieprawdopodobnie nieprawdopodobne nieprawdopodobieństwo. <laughs> Czyli to, że większość razy nie trafia fronta. Ciekawe, czy jakiś algorytm na to wpływa, czy to jest zwykły zbieg okoliczności, ale ja w zbiegi okoliczności nie do końca wierzę w takich sytuacjach, zwłaszcza w takich właśnie grach, że wszystko odpala, a kurde... Dobra, dajmy się te lurce od... o właśnie, odpalić. Wszystko odpala, a kurczę, fronta nie trafia. Za często to się zdarza. No ale dobra. Gdyby trafiło fronta, to byłoby pozamiatane w tej grze i gdyby weszły jakieś inne kolory, to też byłoby pozamiatane w tej grze. Ale jak widzicie, ani fronta nie trafia, ani kolory nie wchodzą. No właśnie, na szczęście odpala mi żółty. Kurde mol! No skurczysyny, no musieli mi akurat moją tą żółtą ściągnąć. Eee, znowu to samo po prostu, znowu to samo. Piekło na ziemi. Dajcie mi chociaż fioletowego, no kurczę. Co tu się dzieje? No co ja mam zrobić? Jak ja mam grać? Jak ja nie mam czym atakować go? No, oni mnie walą jak po prostu w bęben. To poza pierwszymi sześcioma fioletowymi to tu się już skończyło. Skończył się taniec na lodzie. Mhm. Świetnie po prostu. Świetnie, no właśnie. O tyle dobrze, że odpaliłem tą kontrę. Ale wiem, że następne trzy mi też nic nie dadzą fioletowe, niestety. Tym bardziej, że ich nie mam. <laughs> Dobra. No tobie to nic nie grozi, bo ty się i tak leczysz. No tak, jest tutaj fiolet, ale on mi nic nie da, bo mam spowolnienie ładowania many na sobie. O, dał mi. Super. Ale mi wybije tych dwóch. Na szczęście jeszcze nie. Ale tu się też nie ma co cieszyć. Bo braknie mi jeszcze fioletowego. Tym razem uderzyło front. Ale ja się nie będę miał... O, może teraz się wyleczę. No nie. No właśnie, kurde.
A idź ty w... Nie znoszę. No dobra, ostatnia walka. Ostatnia walka dzisiaj, ale ja jutro sobie przedłużę ten turniej. A co? Będziemy kontynuowali za fünfundsiebzig diamenten. Cokolwiek by to nie miało oznaczać. No oczywiście, że tak. No pewnie. Ciach bajera. No dobra, fajne walki dzisiaj. No, niestety to już na dzisiaj koniec. O, coś z Tytana wpadło. Na tym Tytanie mi słabiej poszło, ale zobaczymy, czy coś wpadnie od razu. <laughs> Narzędzia do zasadzek. Mam ich z osiemdziesiąt. I dziesięć diamencików się zwróciło. No dobra. O, jeszcze kolejną skrzyneczkę sobie otworzymy. A jak już gościcie na moim podwórku, to oczywiście. Tu oczywiście wpadnie padaka, sznurek. No, zawsze marzyłem o tym, żeby dostać silny sznur. sznur. Yy, moje zdanie na temat skrzynek znacie w materiale o skrzynkach. Kto nie widział, ten może sobie zobaczyć film, tam jest jak optymalizować skrzynki. Yy, zazwyczaj ze skrzynek daje mi dobrze, natomiast uważam, że ewidentnie te, ta skrzynia za pięć tytanów jest mega szmaciarska, dlatego że właśnie daje tak, jak tutaj dała. Daje dużo gorzej niż każda inna skrzynka. Uważam, że skoro to jest skrzynka za pięć tytanów, która się pojawia, nie wiem, co ileś tam dni, nie wiem, pięć, dziesięć, bo, bo więcej tych skrzynek nie zrobicie, no tytan jest powiedzmy codziennie, nie wiadomo, że nie da rady każdego pokonać, więc po, powiedzmy, że się pokonuje ich połowę, no to jest co pięć, sześć, co siedem dni, siedem, osiem dni taka skrzynka, chociaż chyba e, normalnie co więcej, no ale powiedzmy nawet, że co siedem, osiem dni, no to te nagrody powinny być lepsze, co najmniej takie jak zbliżone moim zdaniem do kolorowych skrzynek, bo kolorowe skrzynki mam z taką samą częstotliwością między sześć a dwanaście dni. Tak to powinno wyglądać, natomiast daje jak daje, czyli guzik z pętelką daje. <laughs> No cóż, dziękuję wam serdecznie za to, że byliście ze mną. Jutro, kto mnie słucha dzisiaj, to jutro robimy, jutro wchodzi Valhalla, jutro jest czwartek, a jakby być nie, <laughs> jutro, materiał wejdzie o ósmej rano, więc dzisiaj za dwie godziny, o godzinie dziesiątej dziesięć zrobimy sobie losowanie z Valhalli razy trzydzieści. Diaksów widzicie uzbieranych trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem, więc yy, będzie wystarczająco. I zobaczymy, coś wylosujemy. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, hej, cześć!
Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.